W C System to jest podejście Geberitu do takiego projektowania produktów i łączenia ich, aby ze sobą współgrały cicho, sprawnie, efektywnie, ale również, e, były łatwe w montażu i użytkowaniu. Przykładem takiego W C systemu jest chociażby stelaż połączony z, e, toaletą myjącą Alba. Niewątpliwym atutem tego rozwiązania, tej miski, jest chociażby technologia TurboFlush, która sprawia, że wnętrze miski jest omywane dokładnie, cicho, e, przy użyciu niewielkiej ilości wody. Naszą ofertę kierujemy również do żłobków i przedszkoli. Posiadamy w ofercie stelaż, w którym możemy regulować wysokość montażu przycisku. Posiadamy również, e, umywalki, z których mogą korzystać dzieci w różnym wieku, e, od tych najmłodszych do nieco starszych.
Projektowanie przestrzeni publicznych dla mnie jest to temat absolutnie misyjny, absolutnie istotny z perspektywy przemyślenia, jak ta przestrzeń ma wyglądać. Dzieci rosną, dzieci mają swoje potrzeby. Mamy coraz więcej dzieciaków z różnymi potrzebami. Niektóre mogą na przykład nie dowidzieć. Kontrast jest niesamowicie ważny, materiał jest istotny, to w jaki sposób one w ogóle obcują z tym, z tym produktem, żeby on był po prostu fajny, przyjazny, wygodny, a jednocześnie jestem w stanie w tym intymnym miejscu korzystać z tego samodzielnie. Od najmłodszego czuło się w tej przestrzeni łazienkowej dobrze i wygodnie, bo to jest nasza intymna przestrzeń. Obserwujemy łazienki użytkowników z naszymi produktami po wielu, wielu latach. Dalej znajdziesz Geberita, który jest sześćdziesiąt lat w ścianie i działa. Mało tego, jeżeli do tego dołożysz fajną bryłę ceramiczną, prostą, o europejskim kształcie, z niesamowitymi funkcjami w środku, bo one są ukryte, to okazuje się, że masz tak naprawdę funkcję zamkniętą w prostej europejskiej bryle. I wydaje mi się, że to jest clue sukcesu Geberita.